Siema elo, jestem CLANTA10. Dzisiaj nagrywam odcineczek z naszego świata. No i chciałam powiedzieć, że odkryliśmy coś naprawdę dziwnego, a mianowicie to. Co to jest? Naprawdę.
Nie wiemy.
I kill you, kill all. Nie wiemy, o co tu chodzi. Tu jest ogólnie napisane: ja ciebie zabiję, zabiję wszystkich. I tu są jakieś strzałki. To chodź zobaczymy, o co chodzi z tym.
Ty idź w lewo, Klanta, a ja w prawo. Albo w tą samą stronę.
Dobra.
Woo!
I co tu chodzi? A, tu są jakieś dźwignie. To pociągnij. Okej. I coś się otworzyło.
No tak, my w sumie. O, jakaś dziura, okej.
No. Aha. Spoko.
No spoko.
Skaczemy?
No tak, chyba.
O Jezu, co to jest?
A! I love pranks?
I love pranks. Czyli ja kocham pranki. Co to jest napisane?
Klanta.
Co to jest?
Chyba I'm.
A, tak. I am E
N, T, I.
Entity. I tu jest jeszcze Herobrine.
303.
A, fajnie, świetnie. Nasz świat został zainfekowany przez Herobrine'a, nie? Świetnie.
No i Entity.
No i Entity. A weź mnie nie bij.
<laughs>
A co najgorsze, wczoraj, na wcześniejszych odcinkach tego tutaj nie było.
No.
Czerwony, jak wszedł na świat, to tego nie było, potem wyszedł, wszedł i to się pojawiło nagle. Tu jest jakiś guzior i tu jest command block i tu nie mogę do tego wejść.
No tak.
Klikać?
No, możemy.
Dobra, to klikam.
O!
Znikłeś. Ej, dobra, jeszcze raz. Aha, fajnie, przeteleportowało nas. Dobra, w ogóle to jest jakiś cave. No i chciałam wam pokazać, co trochę jest smutne, że krypta nagle wybuchła. No i domyślamy się, że to właśnie z tym Entity i z Herobrine'em, bo patrzcie, tak? Tu wchodzimy do tej krypty. Chodź czerwony, tak? I tu jest wielka japa. Ej, a gdzie jest to wejście do tego portalu?
Nie wiem, Klanta, a może zepsujmy tego kobla.
Nie, nie niszcz lepiej. Lepiej nie niszcz. Ale o co chodzi? Tu jest ten opek. Nie ma. Portalu nie ma. Słabo. W sensie jest ten, który my wybudowaliśmy, ale nie niszcz tego.
No myślałem, że tutaj będzie.
Nie.
Czekaj. Zobaczmy. Warto.
Nie, mi się wydaje, że nie, bo tu był ten tunel tak prosto. W dół, od tego opka.
No i teraz nie ma. Dobra. No i to chyba będzie tyle. W sumie na tyle, ale pokażę jeszcze wam jedną rzecz, którą nie wiem, czy wynalazł, ale tak czy siak zbudował w swoim domku czerwony. Tylko najpierw chodźmy się przespać, bo już się noc robi.
No tak.
Ale z tamtym cusiem naprawdę nie wiem, tam w ogóle zbudowałem zamek z pomysłu innego youtubera. To od razu mogę powiedzieć, że to nie był mój pomysł, tylko niestety innego youtubera, ale to, co zbudował czerwony w swoim domku, to on wymyślił, więc
Klanta, ty masz teraz łóżko na samym górze.
o, zobaczcie, coś takiego. Czy to są armor standy, które same się ruszają? No i tutaj wam pokażę, jak to jest zbudowane. A mianowicie tak, tu redstone i komparator, za nim kolejny redstone i kolejne dwa komparatory. No i tutaj są czerwone pochodnie. Dobra, to teraz chodźmy spać. No i w sumie to by było na tyle w tym odcinku.
Klanta, jeszcze pokaż im z bliska farmę, którą budowaliśmy bardzo długo.
A, no tak.
I tam jest tyle staków marchewek.
No się można dostać stamtąd tyle staków marchewek, że to naprawdę... O, tam jest zbudowane, tylko się marchewki nie chcą wygenerować.
Chodźmy pokazać.
Tak, z bliska. Aha, wydawało mi się, że widziałem pająka. Tam jest ten nasz portal oczywiście. Dobra, i idziemy wam pokazać z bliska tą farmę. Tu jest zwiększona ilość tików, czyli że szybciej rzeczy rosną na przykład. Gdzie jesteś? A, dobra.
Tu. O, w ogóle tam pobudowaliśmy taki wodospad.
Tak, zbudowaliśmy taki sztuczny wodospad. No i to jest ta farma marchewek. Au, coś mi uderzyło.
Sorry.
Tu jest farma arbuzów i dyń. No a tu jest ta farma marchewek. No i
Planta to tak działa, jak się postawi wodę i to te wszystkie marchewki się rozwalą?
no wiem.
To tak działa, bo zapomniałam.
Aha, tak, to tak działa.
To po filmie to zrobię.
No dobra. No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Naprawdę napiszcie, co sądzicie z tym Entity i Herobrine'em, bo niby te dwie postacie już dawno wygasły, a jednak, tak jak widzicie, nadal terroryzują Minecrafta, więc
Klanta, słuchaj, w ogóle czekaj.
no.
Tak, pamiętasz, co zrobiliśmy Adamowi?
Ale taki miał w ogóle takiego z innego kina, ble, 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 ble.
No tak czy siak tutaj mu domek wybuchł. Kawałek domku. Tak, kawałek.
Kawałek.
A to nie wiem czemu tu. My tutaj postawiliśmy TNT, hehe. I mam nadzieję, że jeżeli on to ogląda, to się nie obrazi.
Planta, no właśnie on to... <laughs>
I mam nadzieję, że się nie obrazi. Tutaj postawiliśmy TNT i to wybuchło. Ale to było mniejsze, bo to wybuchło tylko...
Co wypadło znowu?
Ej! Dobra, nawet się nie będę pytał, coś zabiło czerwonego. I to już jest trzeci raz, bo wcześniej też próbowaliśmy nagrać, ale zapomniałam włączyć nagrywanie głosu. Tu masz jeszcze rudę żelaza. Zapomniałeś wziąć.
Już idę, Klanta.
Pigment tam był.
Gdzie?
No tam obok tego naszego domku na drzewie. Szedł sobie pigment.
O, spoko.
Nie? Więc nie wiem, my tu zrobiliśmy dziurę, to przepraszamy.
Znowu!
Dobra, naprawdę, to już koniec tego odcinka. Piszcie, co o tym sądzicie. Na przykład o tym, że zabija w kółko. O, pigment, no, miałem rację. Na przykład o tym, co sądzicie, że ciągle zabija czerwonego. Nie wiem, co o tym myśleć też. No i naprawdę, piszcie. Miejmy nadzieję, że to jak będziecie pisać i lajkować ten filmik oraz subskrybować, że jakoś pomoże naszemu światu. O, widzieliście? Teraz znowu coś zabiło czerwonego. No dobra.
Ja się za chwilę wkurzę.
No okej, no i to na tyle będzie tego odcinka. No to cześć!